Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku pytania. E, moje pytanie, e, pytanie pierwsze. E, mam zamiar kręcić e, serię Minecrafta i e, dwie serie. Pierwszy i jest pytanie. Pierwsza seria będzie e, z kolegami zwyczajna, gdy gramy. I właśnie, czy z kolegami na multiplayerze, czy na singleplayerze. I druga seria, y, wolicie, abyśmy y, grał z kolegami oczywiście, nie, nie, nie lubię grać samemu. Em, escape, escape'y, czy jakieś survivale, em, jakieś, czy jakieś survivale. <clears throat> Ponieważ nie mam pojęcia, bo niektórzy wolą escape'y, niektórzy survivale, a więc piszcie w komentarzach. I teraz tak, em, pytanie numer dwa to em, podalibyście się w, w, w komentarzu grę, którą, w którą mógłbym zagrać oraz kręcić let's play z tej gry, czyli gra taka właśnie przygodowa jak Minecraft czy też inne. I e, moje pytanie, pytanie trzecie, ostatnie w tym odcinku, gra online, e, którą mogę zagrać właśnie z wami, w którą gracie, czy takiego jak Metin, czy coś, coś w tym stylu, że mogę z wami popisać i tak dalej. No, a więc oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. To by było na tyle. Cześć!